Cześć wszystkim i witam się z Wami już w nowym roku. Na dworze pada śnieg i mam taki prawdziwy zimowy nastrój i przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem 26 książek na 2026 rok. Szczerze mówiąc, to już jest moja trzecia próba nagrania tego filmiku. Nie wiem, myślałam, że po prostu zwariuję, jak nagrywałam ten filmik i cały czas mi coś nie podobało, nie udawało mi się, nie miałam weny do tego i mam nadzieję, że za tym razem wszystko będzie dobrze i żeby zbytnio też nie przedłużać, to już przechodzę do swoich planów. I ten rok chciałabym zacząć od trzech książek, które dla mnie wybrała moja najlepsza przyjaciółka i będzie na kanale też osobny filmik, jak je czytam i będę dzielić się swoimi wrażeniami tam, a Wam tutaj je tylko pokażę, żebyście wiedziały, jakie są moje plany. I pierwsza z nich, i prawie ją skończyłam, to jest Mroczna Krypta autorstwa Wiktorii Schwab. Bardzo mi się podoba to fantasy, jest takie mroczne, intrygujące, takie dynamiczne, takie też brutalne miejscami, a do tego tutaj też jest taki wątek miłosny, który mi bardzo się podoba. Nie jest to jakiś główny motyw, ale i tak jak się czyta, to no nie wiem, bardzo fajnie tak to się wyróżnia spośród tej wszystkiej mrocznej atmosfery i to jest bardzo, bardzo urocze i takie, nie wiem, jak szczypta świeżego oddechu, powiewu świeżego powietrza, jakoś tak. Także fajne jest. I tutaj prawdopodobnie skończę ją dzisiaj i nie wiem jeszcze za którą się wezmę, ale Wam je pokażę. Druga to jest Malibu płonie autorstwa Taylor Jenkins Reid. To jest wydanie ukraińskie, jak widać. Bardzo mi się podoba, że są takie różowe strony i w ogóle bardzo piękna okładka. I z książkami Taylor Jenkins Reid mam także z jednej strony bardzo mi się podobają, czyta się je świetnie i w ogóle są tak realistyczne i te postacie, ma się wrażenie, że czytam jakąś biografię albo wywiady z głównymi bohaterami, że w ogóle nie mam czegoś takiego, że to są wymyślone postacie, sytuacje, naprawdę. I to mi się bardzo podoba. Ale z drugiej strony nie mam takiego czegoś, że mnie ciągnie do jej powieści, że chcę je przeczytać. Nie wiem, dlaczego tak to się dzieje, ale dzięki mojej przyjaciółce to w końcu zabiorę się za tą powieść i mam nadzieję, że mi się to spodoba. Nie wiem, o czym tutaj będzie. Wiem, że tutaj będzie tylko cztery głównych bohaterów, będzie jakaś impreza w bogatym domu i coś tam się tragicznego zadziała i będziemy o tym czytać. Także nic więcej nie wiem, ale mam nadzieję, że też będzie świetne i tak samo realistyczne jak poprzednie jej książki, które czytałam. I trzecia książka, którą planuję przeczytać, To jest Fourth Wing Rebeki Yarros. Tak w ogóle kupiłam tą książkę przez jej popularność, że bardzo dużo się o niej mówiło, oczywiście, że przez okładkę, ale nigdy nie miałam takiego czegoś w myślach, żeby już chciałabym się za nią zabrać. Nie wiem <laughs> też, z czym to jest związane, szczerze mówiąc, ale wiem, że dużo, dużo fanów jest tej serii i mam nadzieję, że też mi się podoba, tylko że po prostu jakoś tak długo się zabieram i potem o tym pożałuję, że tak długo się za nią zabierałam. Także to będzie trzecia książka i właśnie te trzy książki planuję przeczytać w maratonie czytania książek na styczeń, który wybrała mi koleżanka i będę się dzielić swoimi wrażeniami. I zaraz będę przechodzić do kolejnych książek i próbowałam je pogrupować po gatunkach i przechodzimy do pierwszego gatunku, to fantasy. I to tak, tutaj mam serię Siostry z Salem. Tak w ogóle to chciałabym, żeby ten rok był rokiem nadrabianiem zaległości książkowych, ponieważ mam bardzo dużo książek na swoich półkach, mam bardzo dużo serii, które kiedyś kupiłam i chciałam je przeczytać, ale coś się zadziało i nie przeczytałam, także ten rok będzie nadrabianiem zaległości, chociaż nie ukrywam, że są w planach te książki, które jeszcze nie zostały wydane, ale są zapowiedzi i których jestem bardzo ciekawa, ale w większości to będą książki, które się znajdują już u mnie na półkach i już czekają na swój czas. I w końcu się doczekają. Mam nadzieję. I tutaj jest taka piękna seria młodzieżowe fantasy. Kupiłam ją bardzo dawno temu, chyba może z 4 czy 5 lat temu. Zapomniałam w ogóle o niej, że mam ją u siebie na półkach i jak sprzątałam właśnie na swoich regałach książkowych, to zauważyłam tą książkę, przeczytałam opis, który mnie bardzo zainteresował i pomyślałam, że już najwyższy czas, żeby to przeczytać. Tak w ogóle to mam nadzieję, że przeczytam chociażby pierwszy tom już tą zimą, ponieważ opowiadałam właśnie o tej serii w jednym ze swoich poprzednich filmików, Zimowy TBR, także jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa. Kto czytał tą serię w ogóle, to podzielcie się swoimi wrażeniami, czy Wam się spodobało, a tak mi się chciałoby, żeby to było naprawdę świetna, świetna seria. I kolejną książkę mam od niedawna i jestem jej bardzo ciekawa, ponieważ wiem, że ta autorka ma dwie bardzo popularne serie. Jedna się nazywa Caraval, a druga, nie pamiętam nazwy, pamiętam, że coś tam Unbroken Heart, tutaj dam nazwę. Nie czytałam nic z tych serii, ale wiem, że jest dużo, dużo, dużo fanów. I jak trafiłam na tą książkę Alchemia Tajemnic, to byłam bardzo ciekawa i na pewno ją przeczytam. Nie jest ona jakaś gruba, jest taka malutka, a tutaj wszystkie dzieje będą się odbywały w Los Angeles. A Los Angeles to jest moim marzeniem z dzieciństwa. Pamiętam, jak w wieku 6 lat zaczęłam marzyć o tym, żeby zostać aktorką, mieszkać na Beverly Hills, poznać znanych aktorów jak Brad Pitt, Tom Cruise, Angelina Jolie. No i mam taki sentyment do tego miejsca, chociaż nigdy, nigdy tam jeszcze nie byłam, ale wszystko, co jest związane z Los Angeles, mnie interesuje i mam nadzieję, że to będzie świetna książka. Też nie wiem, o czym będzie, ale jak już ta autorka napisała takie dwie świetne serie, to wydaje mi się, że ta będzie nie gorsza. Też, kto czytał, dzielcie się wrażeniami. I trzecia seria, też, którą mam od bardzo, <laughs> ale to od bardzo dawna i która jest naprawdę bardzo ciekawa i niestety, której jeszcze nie miałam okazji do przeczytania, chociaż czyj to problem, pewnie mój, to jest Gołąb i wąż. Bardzo mnie się tutaj podobają te okładki też. Jestem okładkową sroką. Kupuję wszystko, co jest piękne i potem to nie czytam. Nie wiem czemu, bo nie ma czasu. Tutaj też będą wiedźmy. Z tego, co czytałam, to jest też fantasy, romantazy i tutaj będzie przeciwieństwo pomiędzy światem ludzi i światem wiedźm. Będzie jakaś wojna. Naszymi głównymi bohaterami będzie wiedźma Lu, która jakby porzuciła swój sabat, zrzekła się wszystkich takich sił, żeby po prostu żyć normalnym życiem i głównego bohatera nie pamiętam, jak ma na imię. I będzie główny bohater, który będzie łowcą czarownic. O, wiadomo, że oni będą się nienawidzić, tak by logicznie by było, ale będą musiały wziąć małżeństwo zaaranżowane i potem co z tego wyniknie, to będziemy czytać w tej serii. Wiem, że to była bardzo popularna seria w swoich czasach, chyba w 2020 roku. No i jestem jej naprawdę bardzo ciekawa, także mam nadzieję, że w tym roku akurat będzie idealna okazja do przeczytania wreszcie Gołąb i wąż. I kolejna książka, którą chciałabym przeczytać, a może i nie za bardzo bym chciała, ale muszę, bo już zaczęłam tą serię i jednak mam pozostałości nadzieję, że drugi tom zmieni moje zdanie. To jest Cień Nocy autorstwa Debory Harkness. To jest seria Księga Wszystkich Dusz. W tym roku zaczęłam ją czytać, przeczytałam Księgę Czarownic i było to dla mnie takim rozczarowaniem, szczerze mówiąc, bo tą serię też kupiłam bardzo, bardzo dawno temu i patrzyłam na nią. Miałam tak wysoko ustawioną poprzeczkę dotyczącą tej serii. Byłam pewna, że ma się mi spodobać po opisie i w ogóle brzmiało to bardzo ciekawie. Myślałam, że to będzie takie dynamiczne, takie pełne przygód i takich wszystkich plot twistów, dziejów. Nie wiem, po prostu miałam w głowie coś zupełnie innego i jak zaczęłam czytać, to bardzo znudziła mnie ta książka i było bardzo dużo takich szczegółów, biblioteki, takich innych rzeczy, jak tam wszystko to wyglądało i dla kogoś może to jest ciekawie, ale to dla mnie było tak, że miałam pełen obraz wyglądu biblioteki, ale nie miałam w ogóle rozumienia tego, jak funkcjonuje cały ten świat, ponieważ tak, tam były i demony, i wampiry, i wiedźmy, i zwykli ludzie i nie mogłam w ogóle zrozumieć na przykład, czym się różni demon od wampira, jak oni wyglądają. Wiedziałam tylko, że demony są bardzo wybitni ludzie i tyle, ale jak to wszystko pomiędzy sobą jest związane, jak to wszystko w ogóle działa, to nie miałam tego zrozumienia niestety. No i było mi bardzo smutno, że mi się ta książka nie spodobała i dlatego odłożyłam na dłuższy czas, już nie kontynuowałam w tym poprzednim roku tą serię i mam nadzieję, że w tym jednak zacznę. Drugi tom przeczytam i mam nadzieję, mam wielką, <laughs> wielką nadzieję, że ten tom odmieni wszystko i jednak wciągnę się w tą historię i będę bardziej zaangażowana. I ostatnia seria książkowa z gatunku fantasy, którą chciałabym przeczytać w tym roku, to jest Księżycowe Miasto autorstwa Sary Maas. Tak naprawdę to zostało mi przeczytać tylko Dom Płomienia i Cienia i chciałam to zrobić w zeszłym roku i już nawet otworzyłam tą książkę, zaczęłam czytać, ale zdałam sobie sprawę, że nic nie pamiętam. Absolutnie. Oprócz tego, że główna bohaterka ma na imię Bryce Quinlan, a jej ukochany to Atalar i tyle. Dlatego pomyślałam, że nie będę robić sobie gorzej, to dla mnie będzie łatwiej, jak zacznę czytać serię od samego początku i do samego końca, żeby sobie przypomnieć, co się tam działo, bo z tego, co pamiętam, to strasznie dużo jest tam bohaterów, to też jest taki złożony ten świat, że dużo różnych takich kast potworów jest, nie potworów, a magicznych postaci, nie wiem. I nie byłoby sensu w ogóle kończyć tą serię, nie pamiętając, co było wcześniej, dlatego tak, będę czytać od nowa. Wiem, że jest dużo fanów tej serii, akurat ja zaliczam się bardziej do fanów serii Dwór Cierni i Róż. Bardziej mi się spodobała, może przez to, że to było moje pierwsze do czynienia z twórczością Sary Maas, nie wiem. Ale w każdym bądź razie mam nadzieję, że w tym roku mi się uda skończyć serię Księżycowe Miasto. Trzymajcie kciuki, żeby się udało! I Na tym koniec z fantasy i będę przechodzić już do gatunku kryminał, sensacja, thriller. I pierwsze, co tutaj mam, to jest Piękna brzydota autorstwa Alice Feeney. Tak naprawdę to w tym roku poznałam tą autorkę i jestem zachwycona. Czytałam u niej Daisy Darker i była to jedna z najlepszych książek tego roku. Jaka była świetna! To był najbardziej nieprzewidywalny thriller, który kiedykolwiek czytałam i pamiętam, jak byłam w takim szoku, jak skończyłam tą książkę, no że nie wiem, było mi trudno w ogóle coś z siebie wymusić, coś powiedzieć, bo siedziałam po prostu tak. Serio, ja teraz wszystkim mówię, że możliwość przewidzenia książki Daisy Darker, zakończenia książki Daisy Darker jest równa zera. Naprawdę jest wyśmienite i też co mnie bardzo spodobało się w jej Daisy Darker, to głębia przemyśleń i taka ilość cytatów, że musiałam sobie zaznaczyć to wszystko w książce, a robię to bardzo, bardzo rzadko, ale tam to musiałam, tam nie było innego wyjścia. I zakochałam się i teraz chcę poznać pozostałe thrillery tej autorki i mam nadzieję, że będą tak samo świetne jak i Daisy Darker. Zobaczymy. Nie jest ona jakaś gruba, także mi się wydaje, że w jeden dzień dwa. Dobra, dwa maksymalnie przeczytam. I kolejny thriller, który chciałabym przeczytać w tym roku i wyszedł on spod pióra bardzo lubiany przez większość autorki, Ruth Ware, jest to Śmierć pani Westowej. Tak w ogóle to w swoim czasie kupiłam kilka książek pani Ruth Ware i czytałam od niej Pod kluczem, która bardzo mi się spodobała, i Para idealna, którą przeczytałam niedawno. Natomiast co wiem o książce Śmierć pani Westowej, że to jest naprawdę bardzo fajny klimat takiej jesieni, kiedy już jest ciemno, zimno, już są ospałe liście, nie ma tutaj jakichś tam zwrotów akcji, jakiejś dynamiki, ale właśnie ta atmosfera robi swoją sprawę. Nie wiem, to się przekonam. Kto czytał też, dzielcie się w komentarzu. Kolejna książka, którą mam na liście do przeczytania w tym roku, to jest Zabawa w chowanego autorstwa Sørena Sveistrupa. Jak mówię nie tak nazwisko, to bardzo przepraszam. Bardzo ciężko mi się je czyta, zwłaszcza te skandynawskie nazwiska. Czytałam Kasztanowy Ludzik u niego w tym roku, w zeszłym. Spodobał mi się, był taki makabryczny, brutalny i też końcówka była bardzo porywająca. Też chciałabym obejrzeć serial Kasztanowy Ludzik, może mi się uda. No i słyszałam, że Zabawa w chowanego też nie jest gorsza, jest na takim samym poziomie i jestem też bardzo jej ciekawa. Zobaczymy. Chociaż też na thriller to jest taka trochę gruba ta książka, ale nic. Nic.
Ważne, że będzie się czytało, no ważne, żeby było to interesujące, takie dynamiczne i wciągające, a ilość stron już nie ma dla mnie znaczenia. Także zobaczymy. I thriller, który kupiłam tylko ze względu na jego popularność i na dobre opinie, to jest Zabiłaś mnie pierwsza autorstwa Johna Marrsa. Tak głośno było o tej książce, tyle dobrych opinii było, że po prostu jak przez sen, wiecie, tak wzięłam sobie i zamówiłam tą książkę na Empiku i będę ją czytać. Tak w ogóle to słyszałam, że u tego autora naprawdę są świetne thrillery, są wciągające, są nieprzewidywalne, są bardzo takie dynamiczne, się powtórzę, i no jestem ciekawa. I też mam u siebie zapisane kilka jego tytułów, które chciałabym przeczytać, ale jedna rzecz to zapisać, a druga zacząć czytać. Także zrobię pierwszy krok i zacznę od najnowszej jego powieści, thrillera Zabiłaś mnie pierwsza. Mam nadzieję, że też będę potem zaliczać się do grona tych osób, które będą uwielbiać tą książkę. I kolejna, którą bardzo, ale to bardzo lubię, w ogóle całą serię i książka, której nie mogłam się po prostu doczekać, to jest Naznaczony autorstwa Roberta Galbraitha. Tutaj nie muszę mówić dużo rzeczy, bo chyba dużo osób już sami wiecie, o co tutaj chodzi. Już chciałabym się za nią wziąć, ale muszę najpierw przeczytać te książki, które wybrała dla mnie koleżanka, a potem już na pewno, to na pewno kolejna będzie ta książka. Ja czytałam ostatnio Wartka Śmierć i tak mi się spodobała ta część i w ogóle to chyba jest jedna z najbardziej ulubionych przeze mnie teraz części całej serii, że po prostu już w myślach błagałam, żeby jak najszybciej wyszedł ten Naznaczony, został wydany i został wydany. Także będę czytać w najbliższym czasie i podzielę się swoimi wrażeniami. Bardzo ją lubię. I książka, której jeszcze nie mam u siebie w domu, ale którą już zamówiłam i na którą już nie mogę się doczekać, to jest Obsesja pani Paris. Tak w ogóle to automatycznie czytam wszystkie książki tej autorki, ponieważ pamiętam jej Za zamkniętymi drzwiami, jakie na mnie wrażenie zrobiła ta książka, jak ją przeczytałam w jeden dzień, dosłownie nie mogłam się od niej oderwać, nie mogłam nic robić wtedy. To jak teraz pamiętam, że po prostu sobie siedziałam, czytałam, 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 czytałam i prawie zarwałam nockę dla tej książki, jakbym jej nie skończyłam trochę wcześniej. I od tego czasu to jestem fanką tej autorki i już jest zapowiedź jej książki, która nazywa się Obsesja i mam obsesję <laughs> na tej książce, na tym thrillerze, także będę czytać. I już powiedziałam o fantasy, o kryminałach, sensacjach, thrillerach i przechodzę już do literatury pięknej, obyczajowej i romansów. I pierwszą, którą tutaj mam w planie fizycznym, to jest Ostatni dzwonek Beth O'Leary.
Czytałam to u niej Współlokatorzy, czytałam Zamianę, jakoś tak to się nazywa. Spodobały mi się te dwa romanse, były bardzo urocze, bardzo miłe, bardzo łatwo się je czytało, bardzo przyjemnie się je czytało. Nie zostało w mojej pamięci na dłużej, bo nie wiem czemu, ale pamiętam, że to była świetna zabawa i pomyślałam, dlaczego by jej nie przeczytać tą książkę. Kupiłam ją akurat w Biedronce jakiś czas temu, może dawno temu, rok temu na pewno i czekałam właśnie na ten idealny czas i będę ją czytać. Kolejna książka, którą bardzo boję się czytać, ponieważ wiem, że będzie to książka, która mnie rozwali i po której będę musiała się zbierać, bo wiem, że wszyscy, którzy ją czytali, czułem się na koniec okropnie, bo ta książka naprawdę boli. I jest to Małe życie. Ja bardzo się <laughs> boję ją czytać, przyznam szczerze, bo wiecie, ja jak czytam książki Kristin Hannah, na przykład Słowik i Kobiety, to już czuję się po nich jakbym, nie wiem, nic mi się nie chce. Czuję taki wszechogarniający smutek i wiem, że tutaj będzie na pewno to samo, a to ona jest jeszcze taka cegiełka i już sobie wyobrażam, ile bólu w niej będzie zawarte, ale wiem, że to będzie też bardzo, bardzo wartościowa książka i na pewno ją przeczytam, tylko muszę sobie, nie wiem, wiecie, wyrobić jakąś ścianę dookoła siebie, tą barierę, żeby po prostu potem nie zwariować po jej przeczytaniu. No. Będzie chyba dużo melisy, waleriany, czegoś jeszcze i będzie czytane. I kolejna książka, którą chciałabym przeczytać i wiem, że wywoła we mnie ogrom emocji i będzie bardzo smutna i po której też pewnie będę się zbierać, to jest Żona winiarza autorstwa Kristin Harmel. Mam tą książkę u siebie w planie fizycznym, tylko że muszę ją sobie poszukać, bo nie pamiętam, gdzie ją dałam. A kupiłam ją z 5 lat temu, czy może nawet 6, nie pamiętam. Ale czytałam już od tej autorki Księga Utraconych Imion i była to bardzo smutna lektura, bo też wszystkie dzieje odbywają się tam podczas II wojny światowej, też jest związana z Żydami, z Niemcami, z tymi wszystkimi strasznymi rzeczami, co oni tam robili. I no, to była mega smutna książka. Ryczałam jak bubr, jak czytałam ją. I pewnie ta Żona winiarza też będzie bardzo smutna i nie pamiętam tak naprawdę, o czym ona jest, bo tak jak mówiłam, kupiłam ją dawno temu, ale coś tak czuję, tak wiecie, w głębi serca, że to będzie bardzo wartościowa lektura. I tak przechodzimy z Wami już prawie na sam koniec i nie oznacza to w żadnym wypadku, że te książki chciałabym mniej przeczytać. Nie, nie, nie. I zaraz Wam opowiem o książce, którą pewnie już znacie, bo wiem, że Ta seria w ogóle zakochała w sobie już bardzo dużo czytelników. I jest to Zima, by się nie zakochać, która jest kontynuacją, powiedziałabym, że kontynuacją, tylko że o innych bohaterach, książki Jesień, by ci wybaczyć. Ja jak czytałam tą książkę, och, to była jedna z najlepszych książek tej zimy, grudnia. Ja jak się uśmiechałam, jaka to była taka elektryzująca książka, jakie tutaj były relacje pomiędzy głównymi bohaterami i jaka w ogóle tutaj jest wybuchowa mieszanka tych gatunków, bo to jest kryminał i do tego jeszcze romans. Jej, to była świetna książka. I ostatnia książka to jest Zaśnieżenie autorstwa Catherine Walsh. W tym roku właśnie na święta przeczytałam jej Kierunek Miłość i zakochałam się w tej książce. Wiecie, to była taka przyjemna, taka ciepła, taka urocza książka, taki świąteczny, naprawdę świetny romans. Jak czytałam, to nie wiem, to się i uśmiechałam, to się i wzruszałam się i naprawdę to, jak były tam opisane te relacje rodziny i te święta, które można spędzić w kręgu rodziny, to naprawdę czułam ciepło od tej książki, od opisywanej atmosfery. I dlatego pomyślałam, że muszę przeczytać jej książkę drugą, Zaśnieżeni. Już sobie zamówiłam i pewnie będę czytać ją może też w grudniu, bo to będzie idealny czas taki świąteczny, żeby przeczytać świąteczną książkę, ale naprawdę zakochałam się w twórczości tej autorki i mam nadzieję, że będę tak dobrze się bawić przy Zaśnieżonych, jak i przy Kierunku Miłość. Także nie wiem, mam nadzieję, że będzie to świetna lektura. I tak to u mnie wyglądają moje 26 książek na 2026 rok. Jestem bardzo ciekawa wszystkich książek i chciałabym wszystkie czytać naraz, ale nie ma szans. I mam nadzieję, że właśnie dzięki temu planowi to zamknę swoje zaległości książkowe, chociażby 1% i byłoby dobrze. No i też zachęcam Was do dzielenia się swoimi planami książkowymi. Też jeżeli czytaliście coś z tego, co ja mam u siebie tutaj na liście, to zachęcam Was do dzielenia się swoimi wrażeniami. Będzie mi bardzo ciekawie poznać Waszą opinię i Wasze plany i może też rozszerzę swoje plany czytelnicze na ten rok. No i już lecę czytać. A Wam dziękuję za obejrzenie, za Wasze reakcje, za Wasze komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Hejka!